Cześć, z tej strony Kinga z kanału Porady Ogrodnicze. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego ogrodniczego podcastu i mam nadzieję, że miło spędzisz ze mną czas. Ten odcinek podcastu poświęcę kwiatom, jakie można wysiewać jesienią. Słuchajcie, nadszedł czas na wysiewanie roślin ozdobnych. Mogłoby się wydawać, że siejemy tylko wiosną, a jesień jest od tego, żeby zbierać i żeby odpoczywać, ale nic bardziej mylnego. Jest już po pierwszych przymrozkach, przynajmniej u mnie, nie wiem jak u Was, dajcie znać, bo może są jeszcze jakieś miejsca w kraju, w których te przymrozki nie zawitały, bo po prostu jest jakieś takie ciepłe miejsce i udało Wam się przed tymi przymrozkami ustrzec. Ja jestem już po takim pierwszym porządnym przymrozku, który ściął liście pacioreczników, no więc to jest też taki najlepszy moment na to, żeby wykopywać już rośliny, które ym, rosną z bulw, czyli właśnie pacioreczniki, na przykład kany. Ale wracając do tematu. Jest po przymrozkach, wegetacja się zatrzymała, no i z powodzeniem teraz możemy sobie wysiewać nasiona roślin, zarówno jednorocznych, jak i wieloletnich ozdobnych. Większość osób stosuje taki wysiew wiosenny, no bo wiadomo, wiosna, nowe życie, nowa energia, nowe paczki z nasionami, ale jeżeli chcecie sobie przyspieszyć troszkę wschody, no i przede wszystkim spożytkować czas, jaki jesienią zdarza się nam mieć, no to właśnie to jest dobry moment, żeby przynajmniej przetestować właśnie wysiew takich nasion o tej porze roku. Co możemy siać? No tak jak przed chwilą wspominałam, możemy siać zarówno jednoroczne, jak i dwuletnie, jak i wieloletnie. Co do dwuletnich, to wiadomo, że zwykle zaleca się je wysiewać na przykład w czerwcu i na jesień. Pikować, sadzić na miejsca stałe, żeby w następnym roku wydały plon, ale naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście sobie wysie- wysiali i jeżeli chcecie, teraz właśnie jesienią. Do grona takich roślin ozdobnych, które możemy teraz wysiać, należy zaliczyć takie byliny jak na przykład łubin trwały, jeżówka, ostróżka ogrodowa, ale też fiołki, zawilce, chabry bławatki, nagietek lekarski, naparstnice, ubiorek, smagliczka, gipsówka, komosa, maczek kalifornijski, czarnuszka, złocień, niezapominajka, przylaszczka, lwie paszcze, lawenda, aksamitki, no i wszystkie te nasiona, te rośliny, które rozsiewają się same. Właśnie taką tendencję do rozsiewania mają aksamitki i lwie paszcze, które wymieniłam na koniec. Jeżeli widzicie, że jakaś roślina wysiewa się w ogrodzie sama i następnego roku po prostu pojawia się znikąd tam, gdzie wy jej nie sialiście, nie sadziliście, to znaczy, że nasiona takiej rośliny z powodzeniem można sobie samodzielnie wysiać jesienią właśnie w ogrodzie, żeby się cieszyć młodymi roślinami już na wiosnę. Ja mm, przede wszystkim części roślin pozwalam wysiać się samodzielnie, ale też chcąc zapanować nad tym, gdzie nowe rośliny się posadzą, oczywiście nie omieszkam wysiać nasionka tam, gdzie ja chcę, żeby te rośliny rosły. Słuchajcie, większość nasion roślin ozdobnych, tak głównie kwiatów, rzeczywiście można wysiewać jesienią. I z nasion takich sianych jesienią możemy uzyskać następnego roku nawet dalie. Ja się o tym przekonałam, bo na rabacie, na której rosły dalie, nie ogławiane, czyli kiedy dalia przekwitła, to kwiatostany nie były ścinane, tylko zawiązały nasiona. Te nasiona przy każdym podmuchu wiatru, przy każdym poruszeniu rośliną po prostu rozsiewały się dookoła. Nawet tego nie było widać. Nie było widać wiosną, aż dopiero okazało się, że kiedy nastał czerwiec, lipiec, bardzo ciepły czas, dookoła wyrastają małe dalie, no, których nikt tam nie siał. I takie dalie kwitną późno, bo zakwitły dopiero we wrześniu, ale słuchajcie, no praktycznie cały wrzesień cieszyły kwiatami. To będą dalie mniejsze, one nie zbudują takich dużych mm, tych systemów korzeniowych, tych mm, bulw, jak te dalie, które wysialiśmy wcześniej na rozsadę, albo no, takie, które właśnie zakupiliśmy w postaci bulw, ale coś tam zawsze jest i można to wykopać, więc no tak, jeżeli nawet byście chcieli, macie przekwitnięte kwiatostany tych dalii i pozwoliliście, żeby nasiona opadły, to warto wiosną obserwować to miejsce, bo może się okazać, że tam właśnie będą startowały malutkie siewki dalii. Kiedy już wyszczególniliśmy sobie te rodzaje roślin, jakie można wysiewać właśnie teraz jesienią, no to pasowałoby się zastanowić, dlaczego w ogóle warto wysiewać o tej porze roku. No i powiem, że powodów możemy wyróżnić minimum trzy. Pierwszy powód to taki, że no niektóre rośliny Warto tak naturalnie stratyfikować. Z tej listy, o której ja mówiłam wcześniej, będzie to na przykład lawenda. Zaleca się, żeby wysiewać lawendę właśnie jesienią, na przykład na rozsadniku bądź do pojemników i zostawić w miejscu, w którym ta ziemia z tymi nasionami będzie mogła naturalnie być poddawana działaniu wszystkich ym, takich warunków atmosferycznych, które panują jesienią, zimą i później wczesną wiosną. Lawendę oczywiście możemy sobie wysiać na rozsadę do jakiegoś multiplatu, do małej skrzyneczki, ale możemy też bezpośrednio wysiać ją nie tyle na rozsadniku, co po prostu na rabacie, w takim miejscu, gdzie mamy <laughs> możliwość, gdzie to miejsce właśnie mamy. I tam ta lawenda będzie się tak naturalnie stratyfikowała, co ma za zadanie poprawić kiełkowalność, czyli powiedzmy na określoną liczbę nasion więcej ich wzejdzie statystycznie, kiedy będą przechłodzone, niż w sytuacji, kiedy by tego przechłodzenia nie doznały, ale to też nie ma takiej reguły. Często sami producenci nasion poddają te nasiona już tak na etapie przygotowania, stratyfikacji, dzięki czemu klient końcowy nie musi tego robić. Często jest to ogromnym ułatwieniem, a szczególnie w przypadku, kiedy na przykład no nie wiemy, że dane rośliny warto stratyfikować. Ja część nasion stratyfikuję, część nie, ale powiem Wam tak szczerze, że nasiona tak czy inaczej kiełkują. Przynajmniej z mojego doświadczenia wynika, że nigdy nie było to tak, że nasiona wymagające teoretycznie stratyfikacji, które temu przechłodzeniu nie były poddane, nie wykiełkowały. Myślę, że one są jednak w większości przypadków przygotowywane w odpowiedni sposób przez producentów, albo ta stratyfikacja zachodzi tak samoistnie, na przykład podczas przechowywania, czy może nawet transportu. Ciężko stwierdzić. To nasiona to żywe, jeśli tak możemy powiedzieć, organizmy, powstają z tego żywe organizmy i one, jak każdy żywy organizm, odznaczają się różnymi właściwościami. Możecie spróbować. I jeżeli chcecie tak zrobić taki test, sprawdzić, szczególnie te właśnie polecane do stratyfikacji, to jest dobry moment. Rozgadałam się, ale punkt drugi, dlaczego warto siać nasiona kwiatów jesienią? No przede wszystkim dlatego, że też przyspieszamy wzrost tych roślin nawet o kilka tygodni. Część nasion kiełkuje długo. Musi naprawdę nachłonąć dużo wilgoci, zanim zacznie pęcznieć i zanim Po prostu ta okrywa nasienna pęknie, wyjdzie korzonek, a później wyjdzie część nadziemna. Zdarza się, że zajmuje to właśnie kilka tygodni od momentu trafienia takiego nasiona w wilgotne podłoże. Jeżeli my wysiewamy takie nasiona jesienią, to przez tam właśnie jesień, zimę i początek wiosny, kiedy ziemia może być jeszcze zamarznięta, ten proces właśnie się dzieje. Czyli możemy właśnie od ten czas potrzebny na to nasiąknięcie wodą i jakby obudzenie się skrócić, a tym samym przyspieszyć wzrost, przyspieszyć kwitnienie i przedłużyć ten czas, kiedy będziemy się cieszyć naszymi pięknymi kwiatami. Punkt trzeci, dlaczego warto siać jesienią? No bo właśnie oszczędzamy czas wiosną. Nie ma chyba drugiego tak bardzo pracowitego okresu w roku w ogrodzie jak właśnie wiosna. Bo latem to wiadomo, są głównie zbiory, ewentualnie odchwaszczanie, podlewanie. Jesienią jest to sprzątanie, a też nie każdy to sprząta w takim zakresie <laughs> całościowym, tak idealnie. Część osób zostawia sobie tę pracę właśnie na wiosnę i wtedy mamy zatrzęsienie pracy, a nie zawsze możliwości czasowe pozwalają nam, żeby się ze wszystkim wyrobić. Z reguły zależy nam głównie na roślinach takich jadalnych, no te rośliny ozdobne schodzą na drugi plan, więc jeżeli możemy troszkę przyspieszyć, to warto. Kolejne zagadnienie, czyli jak siać, jak jesienią wysiewać te nasiona roślin ozdobnych. No przede wszystkim w miejscu, kiedy, w którym chcesz wysiać te nasiona, trzeba zrobić porządek. Po prostu uprzątnij to miejsce. Tak najlepiej to byłoby dokładnie tam wygrabić, usunąć wszystkie pozostałości, to co jest teraz przemarznięte, rośliny jednoroczne czy wieloletnie, te resztki, te resztki wyrzucić, ziemię w górnej warstewce spulchnić, jeżeli ona tego wymaga, bo może być tak, że macie ziemię naprawdę taką pulchną, sypką, niezbijającą się, taką niezlewną, odpowiednią taką, żeby w niej od razu wysiewać, wtedy nie musicie robić nic. Ale jeżeli wasza ziemia jest mocno ubita, jest taka właśnie na przykład gliniasta albo taka mocno zwięzła, no to warto grabeczkami przynajmniej te centymetr, dwa centymetry wzruszyć, żeby ta ziemia odzyskała trochę pulchność, żeby tam było trochę powietrza i żeby ona mogła też pochłonąć trochę wilgoci w tej wierzchniej warstwie. No i wysiewamy. Możemy wysiewać w rządkach, możemy wysiewać gniazdowo, a możemy też wysiewać rzutowo. Tak naprawdę sposób wysiewu nasion jesienią jest zależny już tylko i wyłącznie od tego, jaki chcecie efekt uzyskać, albo od tego, jak wy po prostu lubicie. Możecie wziąć te nasiona po prostu w rękę i rzucić, tak jakbyście wysiewali <laughs> ziarno zboża.
A możecie precyzyjnie zrobić, powiedzmy, paseczek, rządek, cienką taką niteczkę, gdzie nasiona będą rozmieszczone bardzo równomiernie. Nigdy też nie możemy liczyć na to, że te wschody będą takie idealne, bo jedno nasionko wzejdzie, drugie nie. Polecam wysiać troszeczkę więcej, o dziesięć do dwudziestu procent więcej tych nasion niż docelowo chcesz mieć roślin, no bo wiadomo, jeżeli część nasion nie wykiełkuje, albo na przykład jakieś nasionko trafi na górkę i zaschnie, nie wykiełkuje, a inne trafi w dołek i zgnije w kałuży wody, no to wtedy zapewnisz sobie taką y, odpowiednią liczbę tych roślin mimo tych właśnie niedogodności. Po wysiewie możesz ziemię podlać i na przykład przegrabić, troszkę przerzucić, tak żeby te nasionka trochę się pomieszały z tą wierzchnią warstwą, a możesz najpierw podlać, a dopiero na taką podlaną glebę wysiać, no chyba że padał deszcz i ziemia jest mokra, to wtedy nie potrzebujemy dodatkowo jej zwilżać. I teraz tak, nasion zasadniczo nie trzeba przysypywać. Nasiona w naturze kiełkują w taki sposób, że spadają na ziemię, zagnieżdżają się w otwory, są spychane na przykład opadami, wodą w szczeliny. Tam w odpowiednich miejscach tak się zaklimatyzują i wykiełkują. Ale jeżeli chcesz, możesz przysypać nasiona drobną warstwą ziemi i dokładnie tak przegrabić ją z wierzchu, żeby rozłożyły się równomiernie na tej powierzchni, którą masz zamiar zagospodarować. Kiedy wybierasz nasiona, ogólnie rośliny do takich wysiewów jesiennych, to pamiętaj, żeby zwrócić uwagę na trzy kwestie. Kwestia pierwsza to jest wysokość konkretnych roślin. No bo często zdarza się tak, że kiedy wysiewamy coś po raz pierwszy, to nie jesteśmy sobie w stanie tak uzmysłowić, jak to wysokie może być. Tak, na przykład no mamy, załóżmy dalie, o jakich mówiliśmy wcześniej, tak? Mamy dalie karłowate, mamy da-, takie mm, średnio wysokie rośliny, a są też rośliny, które rosną bardzo wysoko. Czyli mm, za każdym razem przed wysiewem w konkretnym miejscu warto byłoby sprawdzić, mm, jak duża będzie ta roślina, żeby móc sobie na przykład taką rabatę postopniować. Czyli najwyższe rośliny na tył rabaty, średnie do środka, a te najmniejsze na obwódkach z przodu.
Albo na przykład duże w środku, a małe dookoła, jeżeli to jest rabata taka centralna i obchodzimy ją dookoła. No trzeba sobie to nawet rozrysować i rozpisać, żeby później, kiedy te rośliny wykiełkują wszystkie, no to żeby ich właśnie wszystkich nie wykopywać, no bo wtedy też troszeczkę je opóźnimy, bo każde wykopanie i przepikowanie, no to jest jakiś czas stagnacji dla rośliny, która musi się zakorzenić i zaklimatyzować w nowym miejscu. Jeżeli wszystkie nasze tak wysiane rośliny będziemy chcieli przepikować, przesadzić gdzieś indziej, to w niektórych przypadkach sens tego wcześniejszego sadzenia, siania będzie troszkę mniejszy. Druga kwestia, no to zwracamy uwagę na kolorystykę. No bo tak, czasami zdarzają nam się na przykład mieszanki, miksy kolorystyczne. Czasami ym, może się zdarzyć tak, że w ferworze pracy siejemy jak leci, nie zdając sobie sprawy z tego, że konkretne kolory na przykład nie będą ze sobą współgrać i później uzyskamy taki efekt, który no nie do końca nam estetycznie będzie pasował, więc mamy jesień, mamy więcej czasu, przemyślmy dobrze, że na przykład czerwony koło fioletowego niekoniecznie, ale z fioletem na przykład różowy pięknie, a ten czerwony może gdzieś z bielą. Trzecia kwestia to warto zwrócić uwagę na styl tych roślin. No bo tak, każda roślina ma jakiś styl, tak? Na przykład ym, pacioreczniki są takie egzotyczne i nowoczesne, ale takie kosmosy na przykład są takie wiejskie, sielskie i babcine. Z reguły lepiej jest komponować takie rabaty z kwiatów wysiewanych w sposób, który będzie skupiał w jednym miejscu rośliny o podobnych właściwościach, takich cechach, tak? Czyli jeżeli mamy babcine jakieś kwiaty, to zróbmy z nich jedną aranżację, wysiejmy je w jednym miejscu, a jeżeli na przykład decydujemy się na coś egzotyczniejszego, takiego bardziej na przykład Mexican hat, tak, czyli te meksykańskie kapelusze byline, i chcemy, żeby to też wyglądało spójnie w naszym ogrodzie, to połączmy to właśnie z roślinami, które mają taki podobny styl. A style mogą być tak naprawdę różne, w zależności od tego, jak my je określimy, tak? Tak dla przykładu ja mogę powiedzieć, że na przykład będzie to styl takich kwiatów nowoczesnych, styl takich kwiatów właśnie babcinych, wiejskich, Rośliny takie strzeliste, wysokie, proste, albo na przykład coś takiego bardziej płożącego, takiego krępego, niskiego. Zrozumienie właśnie, jak te rośliny później w sezonie będą wyglądały i czy będą do siebie pasowały, da nam taki pogląd na temat tego, co gdzie wysiać, żeby ten siew właśnie zaoszczędził nam czasu i żebyśmy sobie tej pracy dodatkowo nie narobili. No bo w tych wszystkich poradach chodzi o to, żeby maksymalnie wykorzystać dostępny czas, nie robić sobie dodatkowo roboty, <laughs> nie robić sobie dodatkowej frustracji jakiejś, no i uzyskać taki efekt, żeby to nam się podobało, tak, że jak wyjdziemy, to ach, to tak jakby jakiś tutaj architekt krajobrazu zrobił, tak, no wiadomo, wiadomo o co chodzi. I tak, rośliny możemy mimo wszystko, mimo tych zaleceń, o których mówiłam wcześniej, wysiewać na takie dwa zasadnicze sposoby, czyli w grupach albo jako solitery. No i tak, mamy takie rośliny, które w grupach wyglądają świetnie, czyli na przykład, ym, na przykład lawenda, tak? Kiedy posadzimy kilka ym, krzewów lawendy obok siebie, to wygląda to bardzo ładnie, tak? Kiedy ym, mamy na przykład ym, jakiś taki zakątek schabrów, tak? To też wtedy to się rzuca w oczy, czyli na przykład ym, takie nasadzenia nieparzyste. Powiedzmy trzy rośliny obok siebie, rozrastające się w piękną kępę. I warto tak sadzić, właśnie w jednym miejscu wysiewać po kilka, kilkanaście nasion, żeby mieć taką kępkę, szczególnie w przypadku takich niskich roślin i roślin o takim stylu płożącym. Ale możemy też wysiewać pojedynczo, czy na przykład po dwie rośliny, po dwa nasiona, żeby uzyskać efekt solitera, czyli takiego samotnego, samotnego okazu na konkretnej rabacie. Takim soliterem na przykład um, będzie coś takiego wysokiego, strzelistego. No raczej jedna lawenda no nie będzie spełniała nam funkcji solitera, ale taka konkretna kępa, na przykład jeżówki, tak, albo jeden piękny łubin w środku jakiejś rabaty spełni właśnie tą rolę solitera. To tutaj wszystko zależy od tego, jakie macie rabaty, jakie macie miejsce, no i jaki macie gust, tak? No ogród jest troszkę jak moda. Są jakieś zasady, jakieś wytyczne, ale tak naprawdę wszystko jest zabawą, bo ogrody są wasze, Gust jest wasz i musicie dostosowywać to przede wszystkim pod siebie, tak żeby Wam było wygodnie i żeby Wam było ładnie. Kwestia kolejna, gdzie siać? No, siejemy w miejscach przede wszystkim takich słonecznych i zacisznych, bo chodzi o to, że ideą tych wczesnojesiennych wysiewów jest to, wczesnojesiennych, nawet późnojesiennych, jest to, żeby te rośliny nam wystartowały właśnie szybciej wiosną. Czyli żeby spełnić ten warunek i żeby te nasiona wykiełkowały jak najszybciej się da, to muszą mieć dobre miejsce. Musi być tam ciepło, nie mogą być tam bardzo smagane jakimś zimnym wiatrem, no i nie mogą mieć tam mokro, tak? Zbyt tak. Jeżeli to będzie takie właśnie miejsce, w którym będzie zimno, no to ten start tych nasion może zostać po prostu opóźniony. A przecież nie o to nam chodzi. Kolejne zagadnienie to do kiedy siać. No, przede wszystkim najlepiej byłoby siać właśnie w październiku czy w listopadzie, ale można nawet w grudniu, dopóki ziemia nie zamarznie. Ja wysiewałam z powodzeniem do momentu właśnie, dopóki ziemia nie była skuta. Tak samo zresztą wysadzam czosnek. Zdarzało mi się sadzić czosnek nawet po Bożym Narodzeniu, między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem i absolutnie dobrze sobie radził, świetnie rósł. Nie obawiajcie się, że coś źle wysiejecie. No jeżeli nawet część roślin nie wykiełkuje, no to ona prawdopodobnie nie wykiełkowałaby też wiosną. Jeżeli wykiełkuje Wam za dużo, zbyt gęsto, też nie ma problemu. Po prostu sobie to przesadzicie i popikujecie na wiosnę, kiedy wyjdą te rośliny i będziecie wtedy widzieć już czego, ile macie. No i co zrobić, jeżeli macie w ogrodzie piach, tak? Powiedzmy macie piaszczystą glebę i nigdy nie wysiewaliście albo nie lubicie wysiewać, no bo przez ten piach właśnie Wam no nic nie wschodziło wiosną. No to właśnie, jeżeli macie piaszczystą glebę, taką, która się szybko osusza i te wysiewy wiosenne mało kiedy się udawały, no to właśnie warto spróbować siewu jesiennego, bo on może dać lepszy efekt. Ziemia, nawet jeśli jest piaszczysta, no to jesienią jest wilgotna, zimą tak samo i te nasiona mają szansę wykiełkować. Żeby zwiększyć te szanse jeszcze bardziej, to możecie ziarenka wysiane na ten piasek po prostu przysypać cienką warstwą ziemi takiej zwykłej, uniwersalnej z worka, albo wymieszać wierzchnią warstwę tej gleby piaszczystej na przykład z obornikiem granulowanym, albo lepiej jeszcze ze świeżym, ale mocno przekompostowanym, lub perfekcyjnie byłoby już z dobrze przerobionym kompostem. I wtedy ta materia organiczna Będzie trzymała wilgoć, no i przede wszystkim będzie świetnym starterem dla tych roślin, kiedy zrobi się ciepło na wiosnę. Tak wysianą rabatkę piaszczystą można też obsypać grubą warstwą liści. Liście będą się kruszyć, rozmiękać. One są na tyle delikatne, że większość z nich po prostu przez zimę do wiosny rozłoży się i rozpuści, użyźniając glebę i zachowując w niej większą część wilgoci, a te liście nie będą stanowiły dla kiełkujących roślin większego problemu, jeżeli chodzi o taką mechaniczną zaporę, tak? One nie będą przeszkadzały tym nasionom w kiełkowaniu, a jeżeli się boicie, że mogłoby się tak zdarzyć, to po prostu wiosną zdejmiecie lekko, zgrabicie tą okrywę z liści i wtedy ziemia szybciej się nagrzeje, a funkcję taką zabezpieczającą, chroniącą przed wilgocią i też trochę użyźniającą przez jesień i zimę liście i tak spełnią. No i ostatni punkt w zasadzie już, co wtedy wiosną z tym wszystkim? No, jeżeli masz zamiar teraz jesienią wysiewać coś, czego jeszcze nie znasz, no i nie wiesz, jak ta roślina będzie wyglądała, kiedy wykiełkuje, co mi się często na przykład zdarza, kiedy testuję wysiew nowych roślin, a wysiewam prawie wszystko i prawie ciągle, no to wcześniej warto sobie sprawdzić, tak, jak wyglądają na przykład siewki tej konkretnej roślinki, żeby ich nie wyrwać i nie podeptać wiosną. Ja na przykład wysiewając szarłat wiechowaty, bardzo, bardzo dużo młodych siewek, ale to wiosną było, wyrwałam, no bo one jakoś przypominały mi któryś z popularnych chwastów, a później, kiedy zdecydowałam się część jednak zostawić, okazało się, że tak właśnie wyglądają małe szarłaty. <laughs> Mimo wszystko całe szczęście, że <laughs> nie wyrwałam całej tej populacji, bo by szarłatu nie było. No i wiosną taką właśnie rabatę nawilżamy. Jeżeli jest sucho, nie pada, albo właśnie było to miejsce piaszczyste, to dbamy, żeby tam była wilgoć, ale nie żeby było bagno. Nie może być stojącej wody, kałuży, bo wtedy, pamiętajmy, mamy tam nasiona i one zgniją, ale wilgotno mo- powinno być, może być. No i kiedy już roślinki nam ruszą, a my zobaczymy, że na przykład jest ich za dużo albo nierównomiernie, to spokojnie możemy przesadzać. Jeżeli dobrze podważymy taką małą roślinkę, że nie uszkodzimy jej systemu korzeniowego, tylko wykopiemy ją z taką bryłką zwartą wilgotnej ziemi, to po przesadzeniu w nowe miejsce ona powinna ruszyć prawie od razu i może się zdarzyć, że nawet nie odczuje tego, że była przesadzona. Jak te roślinki wysiane lub popikowane nam już trochę podrosną, no to wtedy dla zachowania żyzności gleby, porządku, kultury i takiej ogólnej prawilności na tych rabatach możemy je wyściółkować i tutaj jest dowolność. Każda dobra, zdrowa materia organiczna jest polecana. Może być to kompost, najlepiej by było, może być to trawa, słoma albo mocno przerobiony obornik, taki minimum roczny. To będzie świetny starter dla roślin i mm, oczywiście też mm, ochrona właśnie gleby przed wyjaławianiem. Możecie też zastosować zrębkę drzewną. Ja stosuję z powodzeniem. Nieprawdą jest, że mm, taka zrębka wyciąga nam duże ilości azotu do rozkładu. Tym się nie przejmujemy, jeżeli stosujemy też takie nawożenie na przykład naturalne obornikiem czy gnojówkami. Zachowujemy dobrą kulturę gleby, to nie ma absolutnie takiej obawy. To już wszystko na temat jesiennego wysiewu kwiatów. Daj znać, czy siejesz kwiaty jesienią, albo czy masz taki zamiar. No i jakie kwiaty te wysiewane właśnie jesienią najbardziej Ci się do tej pory udawały. Bardzo chętnie dowiem się czegoś więcej na ten temat, a Ty, jeśli podzielisz się swoimi doświadczeniami, to być może też pomożesz innym, żeby piękniej im rosło. Dziękuję bardzo za to, że poświęcacie mi tutaj czas i do usłyszenia.